Bardzo liczymy na to, że wieść o wielkim wydarzeniu sportowym, jakie nas wkrótce czeka, już niespełna 2 tygodnie, szerokim echem dotrze do wszystkich, którzy chcą i nie chcą o tym wydarzeniu słyszeć. Po raz kolejny wielka lekkoatletyczna impreza sportowa zagości w naszym mieście. Co prawda 2 dni temu pewna próba generalna wypadła w warunkach zimowych, ale myślę, że te 2 tygodnie także i pogoda dopisze. Będzie to wspaniała impreza, wielu uczestników, wiele przygotowań, profesjonalny dyrektor. Jestem spokojny co do tego sportowego, organizacyjnego wymiaru tego wydarzenia. Oczywiście jako kibic chciałbym, aby nasi zawodnicy mieli okazję mieć zawieszony na swojej szyi medal. Mam tutaj 3 medale. Dzięki organizatorowi zostałem upoważniony do tego, za chwileczkę je jako pierwszy zademonstruję.
Wstążki są naszej flagi.
Jest, tak jest. Bardzo.
Tak, już kilka razy biegałam na tej trasie, tak więc wszystkie, że tak powiem, modyfikacje na tej trasie już doświadczyłam. W tym roku oceniam trasę, mimo wszystko, może tutaj Sofii jest juniorką i dla niej ta trasa jeszcze sprawia ma jakieś tam trudności. Natomiast jeśli chodzi o seniorki, ta trasa jest szybka mimo wszystko. Jest urozmaicona przez różne hopki i to jest bardzo fajne, dużo zakrętów, co, że tak powiem, będzie trasa naprawdę ciekawa dla kibiców.
Bez wątpienia trasa bardzo trudna technicznie, wiele hopków, zakrętów, trudny podbieg, bardzo trudny zbieg. W związku z tym zawodnicy naprawdę będą musieli się mocno natrudzić, żeby wypaść jak najlepiej, a ci najlepsi, żeby walczyć o medale.
Bardzo miło mi przekazać i potwierdzić informację, że przybędzie do nas szef IAAF-u po raz trzeci chyba, tak? Będzie w Bydgoszczy. Zawsze o naszym mieście bardzo pozytywnie się wypowiada. Często wspomina o tym, że słowo Polska kojarzy mu się z Bydgoszczą, stąd na pewno jest to duże wyróżnienie, pokazanie rangi, ważności tego święta biegów przełajowych. Pan Lamine Diack przybędzie do nas i będzie w trakcie uroczystości otwarcia i myślę dzień wcześniej jeszcze, także będziemy mogli możliwość się z nim spotkać, porozmawiać o tym, jak polską lekkoatletykę i Bydgoszcz dostrzega w perspektywie przyszłych ewentualnych imprez lekkoatletycznych.
Praktycznie dzięki Państwu chciałbym zaprosić mieszkańców naszego miasta, tak jak Pan Prezydent powiedział, wszystko do Myślęcinka na Mistrzostwa Świata. Przygotowaliśmy wiele niespodzianek jako organizatorzy. Jest to Niedziela Palmowa. Próbowaliśmy zorganizować taką palmową niedzielę właśnie w Myślęcinku. Muszę, jestem mile zaskoczony, że około 40 stoisk się zgłosiło do tej akcji i będzie prezentowało swoje wyroby. Nie ukrywam, że będziemy mieli gastronomię. Mam nadzieję, że jak będzie zimno, to będzie można coś wypić cieplejszego.
Praktycznie cieszymy się bardzo, że klub kibica nam się w ostatnich 2 tygodniach, dzięki Państwu, dzięki Urzędowi Miasta, że bardzo wiele szkół zgłosiło się do brania udziału w dopingowaniu najlepszych naszych zawodników i nie ukrywam też swoich nauczycieli, którzy wezmą udział w biegu otwartym.